W sieci pojawił się właśnie ten pokojowy plan Donalda Trumpa, który został opracowany wspólnie z Rosjanami. Te przedstawione tam punkty nie spodobają się Ukrainie ani Europie. I właśnie dziś Financial Times pisze, że Ukraina doświadcza ogromnej presji, by szybko zgodzić się na plan pokojowy opracowany przez administrację Trumpa wspólnie z Moskwą w celu zakończenia wojny. Ponadto w Białym Domu, w szczególności rzeczniczka Białego Domu Karoline Leavitt, dziś potwierdziła, że tak, rzeczywiście. Steve Witkoff i Marco Rubio razem z Rosjanami w ostatnim miesiącu niepublicznie opracowywali plan pokojowy. Z dwudziestu ośmiu punktów, które dziś przedstawiono, przynajmniej oficjalnie Ukrainie. Nieoficjalnie ten plan władze ukraińskie zobaczyły już kilka dni temu. Oczywiste jest, że Ukraina nie może zaakceptować wszystkich dwudziestu ośmiu punktów, ale, ale informuje się, że Biały Dom nalega, aby Zełenski przyjął ten plan pokojowy do dwudziestego siódmego listopada, czyli do następnego czwartku, po to, żeby zdążyć do końca miesiąca. Trump już ogłosił, że rzekomo Ukraina i Rosja zawarły między sobą pokój według właśnie tego planu pokojowego. Dlatego przeanalizujmy razem ten plan pokojowy punkt po punkcie, przejdźmy przez wszystko na świeżo, zobaczmy, co przekazują różne strony i co najważniejsze, co w ogóle zostało przedstawione w tym planie pokojowym. Nazywam się Aleksiej Piechi. Teraz wspólnie zagłębimy się w ten temat, ale zanim zaczniemy, proszę Was, zasubskrybujcie kanał, zostawcie lajka i napiszcie dowolny komentarz. Subskrybujcie mój kanał Piechi News na Telegramie. Link jest w opisie filmu. Financial Times jako pierwszy dziś informuje, że na Zełenskiego i biuro prezydenta wywierana jest silna presja ze strony Waszyngtonu, by Ukraina szybko zaakceptowała plan pokojowy Donalda Trumpa, przygotowany wspólnie z Rosjanami. Financial Times pisze, że urzędnicy zaznajomieni z tym dokumentem twierdzą, iż porównują podejście Stany Zjednoczone Ameryki do agresywnego forsowania tej wiosny niekorzystnej dla Kijowa umowy dotyczącej surowców mineralnych. Ukraińscy urzędnicy powiedzieli, że ludzie Trumpa dali do zrozumienia Zełenskiemu i jego zespołowi, że Biały Dom działa według agresywnego harmonogramu, aby sfinalizować propozycję i zakończyć wojnę do końca roku, czyli żeby wojna zatrzymała się do końca roku. Według nich amerykańscy urzędnicy oczekują, że Zełenski podpisze porozumienie do Święta Dziękczynienia. W ten sposób do czwartku, dwudziestego siódmego listopada, w celu przedstawienia porozumienia pokojowego w Moskwie pod koniec listopada i zakończenia procesu na początku grudnia. Chodzi o to, by Zełenski podpisał do dwudziestego siódmego, a Moskwianie do jednego grudnia. Wtedy transakcja będzie zawarta. Taki harmonogram wydaje się skrajnie nierealistyczny, ponieważ ludzie Zełenskiego mówią, że w planie jest kilka punktów, które dla Kijowa są oczywistymi czerwonymi liniami. Tam już mówią, że jest kontrpropozycja dla strony amerykańskiej, w szczególności plan pokojowy opracowany wspólnie z Europejczykami, który składa się z dwunastu punktów. I właśnie ten plan Ukraina aktywnie promuje.
Ukraińskie społeczeństwo obywatelskie prawdopodobnie sprzeciwi się każdemu porozumieniu odbieranemu jako kapitulacja lub zbyt korzystnemu dla Moskwy. Oto i wszystko. No i teraz ukraińscy urzędnicy zapewniają, że to w zasadzie umowa o surowcach w wersji dwa zero. Chodzi o to, że to jest to samo co w lutym tego roku. A Zełenskiego, wiecie, bardzo agresywnie namawiano, żeby zgodził się na tę umowę. Ale Ukraina się nie zgodziła. Potem była kilkakrotnie przerabiana. I to przeciągnęło się na kilka tygodni, zanim podpisano. Na szczęście Zełenski nie podpisał od razu, bo warunki były bardzo niekorzystne. No właśnie. No i w Białym Domu. Dziś Karoline Leavitt z Białego Domu poinformowała, że Steve Witkoff i sekretarz stanu Marco Rubio cicho pracowali nad planem przez ostatni miesiąc. Prezydent popiera ten plan, oświadczyła. To dobry plan zarówno dla Rosji, jak i dla Ukrainy. Uważamy, że powinien być akceptowalny dla obu stron i ciężko pracujemy, by go wdrożyć. Swoją drogą w Unia Europejska też zareagowano. I oto Kaja Kallas, przedstawicielka Unia Europejska do spraw zagranicznych, po prostu powiedziała, nie słyszeliśmy o żadnych ustępstwach ze strony Rosji. Przejdźmy więc do tego właśnie pokojowego planu Donalda Trumpa. Dokumenty już się pojawiły. Najpierw je krótko omówimy, a potem przejdziemy przez wszystkie punkty. Ukraiński deputowany Oleksij Honczarenko ujawnił pokojowy plan prezydenta Stanów Zjednoczonych Ameryki Donalda Trumpa. Dokument zawiera następujące kluczowe postanowienie. Jak mówiliśmy, jest tam kilka bloków. Pierwszy blok to kwestie terytorialne. Krym, Ługańsk i Donieck są uznawane de facto za terytoria rosyjskie. Obwody chersoński i zaporoski zostają zamrożone na linii styku, a Ukraina wycofuje wojska z części obwodu donieckiego. Powstanie tam zdemilitaryzowana strefa buforowa, o czym już mówiliśmy. Te piętnaście procent terytoriów pod kontrolą Ukrainy stanie się strefą zdemilitaryzowaną. Kolejny temat. Bezpieczeństwo i pozycja międzynarodowa. Ukraina konstytucyjnie zapisuje rezygnację z przystąpienia do NATO, a NATO ustawowo potwierdza, że nigdy nie przyjmie Ukrainy w swoje szeregi. Liczebność sił zbrojnych Ukrainy jest ograniczona, wynosi sześćset tysięcy osób. sześćset tysięcy i ani jednej więcej. Zakazuje się rozmieszczania wojsk NATO na terytorium Ukrainy. Dalej. Aspekty ekonomiczne. Rosja stopniowo wraca do światowej gospodarki wraz ze zniesieniem wszystkich sankcji. Tworzony jest fundusz odbudowy z wykorzystaniem stu miliardów dolarów zamrożonych rosyjskich aktywów. Stany Zjednoczone Ameryki i Europa inwestują w odbudowę ukraińskiej infrastruktury i gospodarki. Kolejny blok, gwarancje i kontrola, zapewniają Ukrainie gwarancje bezpieczeństwa. Tworzona jest amerykańsko-rosyjska grupa robocza do kontroli realizacji porozumienia. Rosja ustawowo ustanawia politykę nieagresji wobec Europy i Ukrainy. W którym momencie zaczęliśmy wierzyć Rosjanom?
Przedłuża się obowiązywanie traktatów o nierozprzestrzenianiu broni jądrowej. To dotyczy Stanów Zjednoczonych i Rosji. Kolejny punkt to kwestie humanitarne. Przeprowadzana jest pełna wymiana jeńców wojennych oraz powrót cywilnych zakładników. Ukraina przeprowadza wybory w ciągu stu dni od podpisania porozumienia. Przewidziana jest pełna amnestia dla wszystkich uczestników konfliktu. I Trump żąda, aby Zełenski podpisał ten plan natychmiast. Przejdźmy teraz do konkretów planu, które omówiliśmy blokami. A dalej pokażę Wam właśnie zrzuty ekranu tego samego dokumentu. I pierwszy blok. Pierwszy punkt mówi o potwierdzeniu suwerenności Ukrainy, co budzi wątpliwości, bo później pojawia się kwestia ograniczenia jej armii, co narusza tę suwerenność. Autorzy tego planu powinni poznać znaczenie słowa suwerenność. Drugi punkt jest bardzo interesujący. Zapisano, że Rosja, Ukraina i Europa zawrą pełne porozumienie o nieagresji. Wszelkie niejasności z ostatnich trzydziestu lat będą uznane za rozwiązane. Jakie niejasności? Dalej. Rosja ma nie najeżdżać sąsiadów, a NATO nie powinno się rozszerzać. Dalej zapisano, że zostanie przeprowadzony dialog między Rosją a NATO przy pośrednictwie Stany Zjednoczone Ameryki w celu rozwiązania wszystkich kwestii. Bezpieczeństwo i warunki do deeskalacji. Aby zapewnić globalne bezpieczeństwo i zwiększyć możliwości współpracy oraz przyszłego rozwoju gospodarczego, Ukraina musi otrzymać wiarygodne gwarancje bezpieczeństwa. Tak jest w planie, ale jakie? Nie sprecyzowano. Dalej, liczebność sił zbrojnych Ukrainy zostaje zmniejszona i ograniczona do sześciuset tysięcy osób. Jak wiecie, armia ukraińska nie będzie powiększana. Musi pozostać ograniczona, bo to jedyna gwarancja bezpieczeństwa. Ukraina zgadza się zapisać w swojej konstytucji, że nie przystąpi do NATO, a NATO zapisuje w swojej konstytucji. No, powiedzmy, umownej konstytucji. Chodzi o to, że w dokumentach statutowych będzie zapisane, że Ukraina nigdy w przyszłości nie przystąpi do tych struktur. Rząd kraju może się zmieniać i tak dalej, ale w NATO będzie zapisane, że Ukraina nie. Nie. Podkreślam, to jest kolejne ograniczenie suwerenności Ukrainy. Pierwszy punkt drugiego planu Trumpa. Potwierdzenie suwerenności Ukrainy, a więc już dwa punkty, które naruszają. Armia i przystąpienie do NATO. A ósmy punkt. NATO zobowiązuje się nie rozmieszczać wojsk na Ukrainie. To źle. Europejskie myśliwce będą rozmieszczone w Polsce. Po co to zapisywać, nie wiadomo. Dalej gwarancja Stanów Zjednoczonych Ameryki, jaka nie jest zapisana, Stany Zjednoczone Ameryki otrzymają rekompensatę za gwarancję bezpieczeństwa. No, tutaj Trump nie byłby Trumpem, gdyby nie zażądał jakiejś rekompensaty. Nie wiadomo, kto będzie ją wypłacał.
To sugeruje, że Ukraina dostanie gwarancję bezpieczeństwa, ale będzie musiała za nie zapłacić. Jeśli Ukraina wtargnie do Rosji, straci gwarancję bezpieczeństwa. Jednak Ukraina nie zamierza tego robić. Po co? Tu pytanie brzmi tylko, czy Stany Zjednoczone Ameryki uznają okupowane ukraińskie terytoria za rosyjskie, czy nie. I teraz jeśli załóżmy, że siły zbrojne Ukrainy idą odbijać cały Donbas, to czy Ameryka uważa to za terytorium rosyjskie, czy jednak za terytorium ukraińskie? W tym dokumencie nie jest to zapisane, ale dalej jest napisane, że jeśli Rosja wtargnie na Ukrainę, to będzie zdecydowana, skoordynowana odpowiedź wojskowa. Zostaną przywrócone wszystkie globalne sankcje, a uznanie nowego terytorium i wszystkie inne korzyści wynikające z tej umowy zostaną anulowane. No więc to nie są gwarancje, to nie są gwarancje. Zapisano, że jeśli Rosja ponownie zaatakuje, wszystko po porozumieniu zostanie anulowane. Wracają sankcje, wraca pomoc wojskowa dla Ukrainy. I tak dalej. A jakie są gwarancje, że nie zaatakuje? Tego właśnie nie ma. Jeśli Ukraina bez powodu, jak zapisano w dokumencie, wystrzeli rakiety na Moskwę lub Petersburg, gwarancje bezpieczeństwa zostaną uznane za nieważne. Dziwne. No, tutaj to już wyraźnie rosyjski ślad. Oni zapisali w dokumencie, że jeśli Ukraina bez powodu zaatakuje rakietami Moskwę i Petersburg, to koniec. A dalej Ukraina ma prawo do członkostwa w Unii Europejskiej i otrzyma krótkoterminowy, preferencyjny dostęp do rynku europejskiego. Ta kwestia jest obecnie rozpatrywana. To ciekawy i dobry punkt. To znaczy, że Ukraina wstąpi do Unia Europejska, ale dopóki będzie trwała ta procedura, otrzymujemy preferencje na rynku europejskim. Super. Dwunasty punkt. Silny, potężny globalny pakiet działań. Silny globalny pakiet działań na rzecz odbudowy Ukrainy, który obejmuje, ale nie ogranicza się do utworzenia Funduszu Rozwoju Ukrainy na inwestycje w. Dotyczy to różnych dziedzin, jak technologie, centra danych i sztuczna inteligencja. Super! To znaczy jest zapisane, że zasadniczo Ukraina staje się nowoczesnym hubem sztucznej inteligencji i zaawansowanych technologii. Stany Zjednoczone Ameryki będą współpracować z Ukrainą przy odbudowie, rozwoju, modernizacji i eksploatacji ukraińskiej infrastruktury gazowej, w tym rurociągów i magazynów. Wspólne wysiłki na rzecz odbudowy terenów dotkniętych wojną, odbudowy, rekonstrukcji i modernizacji miast oraz dzielnic mieszkalnych.
Dalej rozwój infrastruktury, wydobycie surowców mineralnych i zasobów naturalnych. Bank Światowy opracuje specjalny pakiet finansowania w celu przyspieszenia realizacji tych celów. Rosja zostanie ponownie zintegrowana ze światową gospodarką. Ogólnie rzecz biorąc, to nie jest super. Zniesienie sankcji będzie omawiane i wprowadzane stopniowo, indywidualnie. To jest źle, ponieważ to są bonusy od Donalda Trumpa dla Rosji, żeby w ogóle zgodziła się na umowę. Mówi się jednak, że sankcje będą znoszone stopniowo. Następnie Stany Zjednoczone Ameryki podpiszą długoterminowe porozumienie o współpracy gospodarczej w celu wzajemnego rozwoju w dziedzinach energetyki, zasobów naturalnych, infrastruktury, sztucznej inteligencji, centrów przetwarzania danych, projektów wydobycia metali rzadkich, tych właśnie metali ziem rzadkich w Arktyce i tak dalej, i tak dalej. No powiedzmy. Tutaj wiadomo, że G osiem najprawdopodobniej zostanie przywrócone. Przynajmniej tak zaplanowali Amerykanie. To osobny punkt. Dalej jest zapisane, że zamrożone pieniądze Rosjan zostaną wykorzystane w następujący sposób. sto miliardów dolarów zamrożonych rosyjskich pieniędzy zostanie zainwestowanych w, to znaczy fundusze, w których główną rolę będą odgrywać Stany Zjednoczone Ameryki. Stany Zjednoczone Ameryki dostaną pięćdziesiąt procent zysku z przedsięwzięcia. Europa doda do tego swoje sto miliardów dolarów, co zwiększy inwestycje dostępne na odbudowę Ukrainy. Zamrożone europejskie fundusze zostaną odmrożone. Pozostałe środki trafią do osobnego amerykańsko-rosyjskiego instrumentu inwestycyjnego, realizującego wspólne projekty w obszarach ustalonych później. Ten fundusz będzie ukierunkowany na wzmocnienie relacji. Międzynarodowy wyagan. Okazuje się, że sto miliardów dolarów pochodzi z zamrożonych rosyjskich aktywów na odbudowę Ukrainy. I jakimś cudem kolejne sto miliardów dolarów Europa ma zapłacić za odbudowę Ukrainy. Czy to Europa napadła na Ukrainę, a reszta zamrożonych rosyjskich aktywów trafi do funduszu, w którym Amerykanie i Rosjanie będą prowadzić interesy? Bardzo dziwne. Następnie zostanie utworzona wspólna amerykańsko-rosyjska grupa robocza do spraw bezpieczeństwa, aby zapewnić realizację wszystkich postanowień tego porozumienia. Dobrze, punkt szesnasty. Rosja prawnie zagwarantuje politykę nieagresji wobec Europy i Ukrainy. No, posłuchajcie, oni mogą uchwalać co tylko chcą, bo i tak niczego nie przestrzegają. Stany Zjednoczone i Rosja przedłużają traktaty nuklearne, a Ukraina zgadza się zostać państwem bezatomowym. I dalej punkt dziewiętnasty.
Tutaj natrafiamy na coś, na co ani Ukraina się nie zgodzi, ani Rosja najprawdopodobniej raczej się nie zgodzi. Punkt dziewiętnasty brzmi następująco. Zaporożańska elektrownia jądrowa ruszy pod nadzorem Międzynarodowa Agencja Energii Atomowej, a energia zostanie podzielona porówno między Rosję i Ukrainę. Po pięćdziesiąt procent dla każdej ze stron. Tak, Rosjanie się na to nie zgodzą. Będą krzyczeć, że nie, przecież zajęliśmy tę elektrownię, ona jest nasza. Punkt dwadzieścia. Obie strony zobowiążą się do wprowadzenia. To jest w ogóle ciekawy moment. Wprowadzać w szkołach i w ogóle w społeczeństwie programy, które będą wychowywać ludzi w duchu tolerancji wobec różnych kultur i będą przeciwdziałać szerzeniu się rasizmu. No, w zasadzie to jest sugestia, że niby trzeba, żeby na Ukrainie mówiono, że rosyjskojęzyczni Rosjanie i tak dalej. To normalne. To po prostu inna kultura. To nie dzikusy, tylko inna kultura. No i oczywiście pod tym pretekstem promuje się język rosyjski jako drugi język urzędowy. Tutaj, wiecie, chciałoby się powiedzieć, powiedzcie to Rosjanom, bo to oni chcą zniszczyć Ukraińców, a nie odwrotnie. To u nich, przepraszam, przedstawicieli Kaukazu w Moskwie nazywają niezbyt miłymi słowami, a nie w Kijowie. Następnie Ukraina przyjmie zasady Unii Europejskiej dotyczące tolerancji religijnej i mniejszości narodowych oraz ochrony języka rosyjskiego. Obie strony się dogadują. To znaczy należy znieść wszystkie dyskryminujące przepisy i zagwarantować prawa ukraińskich i rosyjskich mediów oraz edukacji. To jest no bardzo śmieszne. Czyli de facto Rosja żąda, żeby Ukraina wprowadziła w swoim kraju edukację w języku rosyjskim, żeby pozwoliła na rosyjskie media i tak dalej, i tak dalej. Ale naprawdę wierzycie w to, że putinowska Rosja pozwoli ukraińskim mediom otwarcie i bezstronnie działać w Rosji? No, w to bardzo mocno wątpię. Dalej cała nazistowska ideologia, rzeczywistość muszą zostać odrzucone i zakazane. Na Ukrainie nie ma nazizmu, a Moskwa powinna zastanowić się, jak go tam zwalczyć. A dalej omówiliśmy już terytoria. Krym, Ługańsk i Donieck de facto będą uznane za rosyjskie. Także przez Stany Zjednoczone Ameryki, ale Ukraina nie odda Donbasu. Dalej. Chersoń i obwód zaporoski zostaną zamrożone na linii styku, co będzie oznaczać de facto uznanie no jako nowej granicy. Co robić? No to trochę dziwne. Chwila. Ukraina obecnie nie może odzyskać wszystkiego militarnie, więc najprawdopodobniej nastąpi zamrożenie. Dalej Rosja zrezygnuje z innych terytoriów, które kontroluje poza granicami pięciu regionów.
To jest dziwny punkt. Jakby Rosja obiecuje, że niby wycofa się z części obwodów charkowskiego, sumskiego i dniepropietrowskiego w zamian za to, że oddajemy swoje terytoria w obwodzie donieckim, czyli znowu wymiana ukraińskich terytoriów na ukraińskie terytoria. Siły ukraińskie opuszczają część kontrolowanego obwodu donieckiego i ta strefa wycofania będzie uznawana za neutralną, zdemilitaryzowaną strefę buforową, międzynarodowo uznawaną jako terytorium należące do Federacji Rosyjskiej. Siły rosyjskie nie wycofają się z całego Donbasu i nie będą wchodzić do tej zdemilitaryzowanej strefy dalej. Po ustaleniu przyszłych porozumień terytorialnych zarówno Rosja, jak i Ukraina zobowiążą się nie zmieniać tych ustaleń siłowymi metodami. Gwarancje bezpieczeństwa nie obowiązują przy naruszeniu tego zobowiązania. Ukraina, podkreślam, na razie nie ma żadnych gwarancji, na razie w ogóle nie wiadomo, kto nam co gwarantuje. No i punkt dwadzieścia trzy. Rosja to w ogóle śmieszne. Nie będzie przeszkadzać Ukrainie w wykorzystywaniu rzeki Dniepr do działalności komercyjnej i zostaną osiągnięte porozumienia dotyczące swobodnego przewozu zboża po Morzu Czarnym. To jest właśnie ustępstwo ze strony Rosji. To bzdury. Punkt dwadzieścia cztery. Powstanie komitet humanitarny do rozwiązania otwartych kwestii. To znaczy wymiana wszystkich na wszystkich. Absolutnie wszystkich na wszystkich. Wszyscy cywile i zakładnicy zostaną zwróceni, w tym dzieci. Zostanie wdrożony program łączenia rodzin. Dalej nie wiadomo co, ale jest zapisany punkt. Zostaną podjęte działania mające na celu złagodzenie cierpienia ofiar konfliktu. Nie wiadomo, co dokładnie oznacza to złagodzenie cierpienia ofiar konfliktu, ani co się przez to rozumie. Piąty punkt. Ukraina przeprowadzi wybory w ciągu stu dni zaraz po podpisaniu porozumienia. Wszystkie strony zaangażowane w ten konflikt otrzymają pełną amnestię za działania podczas wojny i zgodzą się nie wysuwać roszczeń ani nie rozstrzygać tych spraw na drodze sądowej w przyszłości. To znaczy, że to pełna amnestia dla wszystkich rosyjskich zbrodni wojennych. Podkreślam, że zbrodniarze wojenni powinni zostać skazani, a nam Waszyngton mówi: tak, słuchajcie, wybaczcie Buczę, wybaczcie Mariupol, wybaczcie Izium, wybaczcie wszystkie te zbrodnie wojenne, wszystkie te okrucieństwa rosyjskich żołnierzy wobec ukraińskich cywilów. Wybaczcie te naruszenia zasad prowadzenia wojny, ataki na infrastrukturę cywilną, na szpitale, na domy, na porodówki i tak dalej. Wszystko to wybaczcie i pogódźcie się z tym, że nigdy nawet nie spróbujecie w żaden sposób ukarać Rosjan za te wszystkie zbrodnie. Punkt dwadzieścia siedem. To porozumienie będzie prawnie wiążące do wykonania, a jego realizację będzie kontrolować i gwarantować Rada Pokoju, której przewodniczyć będzie Donald Junior Trump.
Za naruszenia będą nakładane sankcje. Jakie? Nie wiadomo. Punkt dwadzieścia osiem. Po uzgodnieniu memorandum przez wszystkie strony, zawieszenie ognia zostanie natychmiast wprowadzone po tym, jak obie strony wycofają się do pewnych linii, które zostaną pierwotnie określone w porozumieniu. Jak wiecie, Ukraina w obecnej formie nie może zaakceptować tego memorandum. Jest tu wiele ustępstw wobec Rosjan, co jest wyjątkowo cyniczne i okropne. To jest to, że cały świat powinien po prostu przymknąć oczy na wszystkie przestępstwa Rosjan i dalej robić z nimi interesy, zawierać umowy, znosić sankcje, wprowadzać Rosjan z powrotem do społeczności międzynarodowej. I tylko udawać, że to się nie stało. Nie było żadnych zbrodni wojennych, nie było żadnej napaści, nie było żadnych zniszczeń. Co więcej, Trump mówi: niech będzie porówno, porówno, porówno. Znalazł często zdjęcie pstraki, profil O dwa. A nej w kanale Telegram pechii News będziecie mogli go przeczytać. Wezmę krótki fragment pokazujący, że Amerykanie chcą, by Kijów szybko przyjął plan pokojowy, ale jednak negocjacje najprawdopodobniej potrwają dłużej. Cytat. Specjalny wysłannik Witkoff Marco Rubio cicho pracuje nad planem już od około miesiąca. Współpracują z obiema stronami, Rosją i Ukrainą, aby zrozumieć, na jakie zobowiązania te kraje są gotowe pójść, by osiągnąć trwały pokój. Tak właśnie dochodzi się do rozmów pokojowych, mówi Karoline Leavitt. Ogólnie rzecz biorąc, w Europie wciąż jeszcze nie do końca rozumieją, jak reagować, ale wszyscy mówią o tym, że to bardzo dziwne, iż kwestia bezpieczeństwa Europy jest omawiana całkowicie bez udziału Europy. I oczywiście wzywają, by nie zmuszać Ukrainy do kapitulacji. W każdym razie, na razie postawię tutaj wielokropek. Przyjaciele, napiszcie opinię w komentarzach, subskrybujcie kanał, włączcie dzwoneczek i zostawcie lajka. To wszystko. Trzymajcie się. Do zobaczenia.